Cześć! Dlaczego wybrałem obszar technologiczny? Bardzo lubię nowoczesne technologie oraz się nimi interesuję. Uważam też, że nowoczesne technologie są przyszłością. Przyszłością nie tylko naszą, ale również przyszłością całego świata. Każdy kraj, który chce się rozwijać, musi mieć dobrze rozwiniętą technologię. Zaznaczę, że nie brałem udziału w żadnego rodzaju warsztatach lub stażach, jeżeli chodzi o technologię, ale bardzo lubię sam dowiadywać się nowych informacji i sprawia mi to przyjemność, zwłaszcza w technologii, gdyż jest to bardzo ciekawa dziedzina, w której naprawdę wiele można się dowiedzieć. A więc, co zachęciło mnie do wzięcia udziału w tym projekcie? Poza dużą wiedzą w wielu dziedzinach, zwłaszcza w dziedzinie technologii, według mnie moją największą zaletą jest to, że umiem rozmawiać i debatować na jej temat właśnie przez naprawdę bardzo długi czas. Bardzo też lubię pogłębiać swoją wiedzę na temat technologii oraz uczyć innych podstaw tych technologicznych lub innych rzeczy związanych z technologią. Jeżeli czegoś nie wiem, to postaram się bardzo szybko czegoś dowiedzieć. Bardzo lubię pracować w grupach, zwłaszcza z osobami o podobnych zainteresowaniach oraz jestem osobą kreatywną. Bardzo lubię dowiadywać się nowych informacji w wielu dziedzinach, zwłaszcza w tej technologicznej. Lubię też dużo analizować oraz być na czasie z nowinkami technologicznymi, ponieważ jest to moje hobby i mam naprawdę bardzo dużą wiedzę i chciałbym się z nią kiedyś może z innymi ludźmi podzielić. Bardzo chciałbym dostać się do drugiego etapu oraz móc podzielić się swoją wiedzą. Bardzo dziękuję za oglądanie i życzę miłego dnia.